Kolejny kandydat, który uważa i mówi o sobie, że jest katolikiem, a słynie z takich,
To wielu tak mówi. Duda też tak mówi o sobie. A w sprawie aborcji zachowanie daleko zbyt miałkie jak na katolika.
no,
Wielu posłów PiSu po tych głosowaniach nie powinno przyjmować Komunii Świętej, bo zaciągają grzech śmiertelny na siebie, przyjmując w stanie
o pomstę do nieba ten grzech wzywa.
grzechu. Tak. Tak, jak się przeciwko Duchowi Świętemu grzeszy w taki sposób, że nie powiedziałeś czegoś na spowiedzi albo wiesz, że masz grzech ciężki i podchodzisz do komunii, to bardzo jest wielkie nieszczęście. Do piekła pójdą. No jak nie zdążą, Pan Bóg nie będzie łaskawy i nie przyśle im księdza, jak będą w wypadku samochodowym zdychać na poboczu i nie wyspowiadają się i co wtedy? Więc wielu posłów, cały PiS i tak dalej, w związku z, z tym niedoborem działań w sprawie aborcji, wszystkie pozorne spychanie tego tam gdzieś na dalszy plan. Życie to nie jest dalszy plan. Życie niewiniątek to nie jest dalszy plan. Poza tym to jest wasza obietnica wyborcza, więc to jest też część kontraktu z wyborcą, część waszego słowa honoru.